Szykujemy się do pierwszego rejsu w sezonie. Wspólnie z Tomkiem i Grześkiem popłyniemy do Bembridge na Isle of Wight. Odłączamy prąd, rzucamy cumy i wychodzimy w morze. Przed wyjściem na solent na osłoniętych wodach Haslar Creek stawiamy grota. Prognozy przewidywały wiatr od trzech do czterech stopni w skali Beauforta. W rzeczywistości wiatru nie było prawie wcale. Wypływamy na solent. Trochę walczymy z prądem wpływającym do zatoki.
Aha, potem to się ciągnęło, żeby go...
Rozwijamy foka i przez chwilę idziemy na żaglach ustawionych na motyla.
Teraz jak jest wypływasz, to musisz się Że dyga która to żagiel nie, nie płynie, bo trzeba stawić szybciej się fajnie jest, że tam jak widzą, że coś robisz nie tak, to ci podwiedzą.
Niestety wiatru jak na lekarstwo, więc większość drogi pokonujemy na silniku. Korzystając ze spokojnej pogody zwijamy grota i szykujemy Sopot do cumowania, zanim wpłyniemy na tor podejściowy do mariny. Wpływamy do zatoki.
Tak stoimy. Idziemy na spacer po okolicy.
Następnego dnia rano szybki spacer przed śniadaniem. Kościół Świętej Heleny, oryginalnie wzniesiony na początku trzynastego wieku.
Czas ruszać w drogę powrotną. Po wyjściu z mariny stawiamy żagle. Zbliżamy się do Portsmouth.